Witamy Cię na wywiadzie w Productive Magazine Polska.
Dzień dobry.
Dzisiaj nasz nowy gość. Przedstawisz ładnie? <laughs>
E, tak. Nazywam się Jakub Lipiński.
Jakub Lipiński z firmy Polidea. Firma zajmuje się mobilnymi sprawami. Opowiedz trochę.
E, Polidea zajmuje się tworzeniem oprogramowania na, głównie na urządzenia mobilne, ale coraz częściej też na różnego rodzaju e, urządzenia hardware'owe. Tak naprawdę to taka jakaś nowość, mogłeś nie wiedzieć o tym.
Mhm. A, okej. I, no nie, nie, nie wiedziałem, nie wiedziałem. Ale powiedz mi wtedy, jeżeli możesz krótko powiedzieć naszym właśnie słuchaczom i ten, czytelnikom, od, od czego się zaczęło, jak, jak powstała Polidea? Bo powstała pięć lat temu, tak? Z tego co wiem.
Tak, w tym roku, w tym roku obchodzimy piątą rocznicę powstania firmy. Polidea powstała z pasji tak naprawdę mojej i pozostałych założycieli do rozwiązań mobilnych.
Mhm. Mhm.
Wyczuliśmy w pewnym momencie, to był dwa tysiące dziewiąty rok, że te właśnie rozwiązania mobilne, telefony, tablety to jest tak naprawdę następna duża rzecz.
Tak, tak. Mhm.
I stwierdziliśmy, że najprawdopodobniej, czy zaryzykowaliśmy, że najprawdopodobniej będzie duże zapotrzebowanie na oprogramowanie na tego typu, na tego typu urządzenia. Postawiliśmy na to, założyliśmy firmę, która w założeniu miała się właśnie specjalizować w tego typu oprogramowaniu.
Mhm. Tak. No i ten, i Polidea w tej chwili to już jest firma, która ma nie jeden, nie dwie, nie, nie, ile mieliście założycieli?
Pięć osób.
Pięć założycieli. A w tej chwili ile jest?
Ile osób jest teraz? Teraz pracuje z nami trzydzieści siedem osób.
trzydzieści siedem osób. No, czyli piąta rocznica będzie już w dużym gronie.
Tak. Tak.
Więc oprócz tego, że prowadzisz Polideę, zajmujesz się też wykładaniem na uczelni.
Tak. E, tak, ale to są tak naprawdę e, jedne zajęcia, które prowadzę razem z Jarkiem Potiukiem, naszym C T O.
Mhm. Tak.
E, uczymy studentów e, właśnie programowania mobilnego.
Tak.
Znamy się na tym dobrze, dzielimy się swoją wiedzą, mamy co semestr sto dziesięć osób tak naprawdę, którym opowiadamy o tym, jak wygląda tworzenie oprogramowania mobilnego, pokazujemy, staramy się też im pokazać to, co, co czeka ich tak naprawdę po zakończeniu studiów, czyli jak wygląda tworzenie oprogramowania w świecie biznesowym.
Mhm. Wow, super. Mhm.
No i zachęcamy ich do tworzenia projektów mobilnych, które też oceniamy.
Mhm. Mhm. I e, jak Ci się podoba praca ze studentami? Znaczy ten, jak, jak, jak to oceniasz?
To jest fantastyczne, to jest naprawdę, to jest, to jest, to jest fantastyczne, fantastyczne zagadnienie.
Mhm.
Daje bardzo dużo satysfakcji. Nie mógłbym tego robić na sto procent swojej działalności. Właśnie to jest idealne, że tak naprawdę zajmuje mi to jakąś tam określoną część, kilka godzin w tygodniu.
Aha. A, tak. Tak.
Jest, ze studentami jest trochę tak, że często niestety osiemdziesiąt procent projektów, które widzimy, są nieciekawe, są zrobione w dwa poprzednie wieczory,
Mhm. A. Okej.
są zrobione tylko po to, żeby zaliczyć, ale wszystko i wszystko wynagradza te dwadzieścia procent pozostałych.
Okej. Okej.
Genialne projekty zrobione z pasją przez młodych studentów, którzy nie wiedzą, że czegoś się nie da zrobić, więc po prostu idą w to i nagle to robią.
Mhm.
Fantastyczne niektóre projekty, naprawdę.
Czyli znowu słynna reguła Pareto, osiemdziesiąt procent, dwadzieścia procent, <laughs> prawda?
Tak.
Nie, to super, super. I dobrze, i, i dobrze, że ciągle znajdziesz na, na, na to czas, że chciałbyś, czy chcesz, chcesz to robić, nie?
Ba- bardzo chcę to robić, bardzo chcę to robić.
Super.
Mimo to jakby to zajmuje trochę czasu, ale jakby daje to dużo satysfakcji.
Mhm.
I wydaje mi się też, że dla studentów to jest cenne spotkać podczas, w toku studiów, spotkać praktyków.
Praktyków dokładnie, nie?
Mhm, bo nie jest im to zawsze dane.
Nie kogoś, kto tam poczytał kiedyś o czymś tam w internecie, nie?
Tak, i czasami kto wykłada po prostu o trochę przestarzałych technologiach.
Dokładnie, dokładnie. No ja miałem taką sytuację, jak studiowałem, studiowałem za granicą w Niemczech, że właśnie miałem gościa od finansów, który był bankowcem przez trzydzieści lat. To, to gościu wie o finansach coś tam, nie?
Mhm.
To jest, to jest zupełnie co innego niż koleś, który studiował tylko, nie?
Tak, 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 tak. Dokładnie.
Jest doktorem od finansów, <laughs> nie?
Oczywiście. Oczywiście.
Więc, więc to jest ekstra. Fajnie, fajnie, że to robisz. No i oprócz tego jesteś jeszcze ojcem rodziny, nie?
Tak, jestem ojcem trzech, y, trzech chłopaków.
Mhm.
Wszyscy są w młodym wieku.
Mhm.
Krzysiu ma trzy lata, Szymek ma zaraz dwa i Franek ma cztery miesiące. Więc mam też jakby skomasowaną, skomasowane startupy w domu.
Wow. Tak. No, no właśnie. I, no i powiedz mi, jak, jakby, jak to wpływa na, wpływa na, twoje, na, na twoją pracę w firmie, bycie tatą?
Hmm.
Bo o tym mi trochę powiedziałeś, że właśnie, że to...
Tak, rozmawialiśmy o tym, to jest, to jest, to jest, to jest bardzo interesujące w ogóle jakby zostanie ojcem, stanie się ojcem wymusiło na mnie pewne zmiany w tym, jak prowadzę firmę.
Mhm.
I wydaje mi się, że wpłynęło to ogólnie pozytywnie na to, w jaki sposób, w jaki sposób staram się tą firmą zarządzać.
Tak? Mhm. Mhm.
Mam mniej czasu dla firmy, <laughs> więc tak, więc jakby, ponieważ chcę poświęcać więcej czasu dla rodziny i z tego, z tej mniejszej ilości czasu jakby zajmuję się rzeczami, które są naprawdę ważne.
Tak, tak jest. No musisz mieć mniej. No. Tak jest.
To jest jedna sprawa. A druga sprawa jest taka, że dużo więcej ufam ludziom i staram się tak naprawdę oddawać im pole do podejmowania decyzji.
Mhm. Tak.
Tak? Czyli staram się koncentrować na tym, żeby jakby współtworzyć pewnego rodzaju wizję, misję, dla której pracujemy.
Tak. Mhm.
Natomiast już pozostawiam reszcie do reszcie pozostawiam tak naprawdę kwestię egzekucji tego.
Mhm. Tak, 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 tak. Nie, właśnie to mi się podobało podczas naszej rozmowy właśnie w, w kuluarach przed, przed wywiadem właśnie powiedziałeś, że Posiadanie dzieci, posiadanie rodziny powoduje, że nie masz już czasu na micromanagement, czyli że nie możesz sobie pozwolić na micromanagement, nie?
Tak, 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 tak. To jest po prostu, nawet gdybym chciał, a już coraz, a coraz mniej chcę, to po prostu nie jestem w stanie tego zrobić.
To jest... Mhm. <laughs> Tak. Nie? To jest...
Po prostu jest, to jest, to jest, nie, to jest niemożliwe. Też przy, rozmiarze, przy, przy tym rozmiarze firmy. Mam wielkie szczęście pracy z fantastycznymi ludźmi tutaj i którzy naprawdę myślę, że tak samo jak ja poczuwają się do, do dalszego rozwoju tej firmy i stąd udaje nam się, udaje nam się z roku na roku rosnąć i zachęcać fantastycznych kolejne, kolejne osoby do dołączenia do naszego zespołu.
Mhm. Mhm. Ja tutaj właśnie byłem takie kilka godzin dzisiaj w tej firmie, bardzo mi się podobało, bardzo, bardzo fajny zespół i taki bardzo rzeczywiście
Michał opowiadał nam w filmie właśnie jak to get things done. Za co bardzo dziękuję.
<laughs> bardzo, bardzo chętnie. No, także firma, rodzina, jeszcze właśnie uczelnia, no bardzo, bardzo, bardzo fajne, bardzo fajne, szerokie ten i to chyba każdy daje ci jakąś inną perspektywę i inne, inne jakieś takie, nie?
Fantastycznie się to dopełnia. Tak, myślę, że to się fantastycznie dopełnia, naprawdę.
No właśnie, nie?
Jakby kwestie takie stricte biznesowe,
Mhm.
możliwość tak naprawdę odseparowania się od takiego biznesowego świata na uczelni i też właśnie popatrzenia z jakiejś takiej szerszej perspektywy na świat technologii, w którą stronę się to rozwija, plus podzielenie się tak naprawdę tym, co już wiemy z, z, z młodszymi.
Tak. Mhm.
No i kwestia rodzinna, która jest jakby zupełnie innego rodzaju tak naprawdę zagadnieniem i często chyba takim, który w ogóle nie podlega tak naprawdę metodologii Get Things Done, bo tak naprawdę jakby za każdym razem wszystko Cię zaskakuje, dzieci mają nieograniczoną kreatywność, żadne zadanie nie jest tak naprawdę powtarzalne, a niektóre z nich są cały czas powtarzalne i po prostu robisz je non-stop to samo.
Tak. Mhm. <laughs> Tak. Tak. <laughs> Tak jest, non stop. No i, i najgorsze jest to, że dzieci nie można zaprogramować, jakoś nie da się. I tak samo problem jest chyba taki, że dzieci są świetnymi negocjatorami, bo nigdy deal nie jest do końca dealem, nie?
Tak, tak, znają wszystkie triki <laughs> negocjacyjne, to prawda.
Znam wszystkie triki. Dlatego, że nagle myślisz, że wszystko się ustaliło z tym dzieckiem, a dziecko mówi tak, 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 ale ja chcę jeszcze inaczej. <laughs> Jest, jest od nowa.
Tak bywa, tak. No uczy to sporo pokory, co do właśnie jakby w ogóle takiego, takiej perspektywy, że można ogarnąć świat.
Mm.
Właśnie nie, nie można go ogarnąć i dzieci bardzo mocno o tym przypominają.
Mm. Właśnie to mi się podobało właśnie tutaj, będąc tutaj w firmie w Polidei, e, rozmawiając z Jakubem, e, też to właśnie, że Jakub ma właśnie takie fajne podejście, że rzeczywiście, że otacza się, się śmiejemy, że w naszych firmach staramy się otaczać ludźmi mądrzejszymi od nas, co powoduje właśnie, że wtedy rzeczywiście nie ma miejsca na ten micromanagement i tak dalej, no plus te właśnie podzielenie się tymi różnymi, różnymi e, nie, funkcjami, funkcjami. No mi się podoba ten pomysł, że jeszcze na uczelni wkładasz, ale to jest, to jest fajne, fajny, fajny klimat. A, a od kiedy już to robisz?
Wiesz co, to w ogóle zaczęło się jeszcze zanim założyłem Polideę, tak naprawdę w piwnicach Politechniki Warszawskiej zrobiliśmy takie, nazwijmy to kółko informatyczne.
Mhm. Aha.
Nie wiem, czy młodsi czytelnicy będą, znaczy młodsi słuchacze będą wiedzieli, co to jest, ale, ale idea była taka, że jakby mobilnego programowania w ogóle nie było w kurikulum tak naprawdę Politechniki Warszawskiej, ale było takie laboratorium Brama, nie wiem, czy to jeszcze istnieje.
Okej. Tak, widzieć, to, to jest, tak. A, okej. Mhm.
W każdym razie tam robiliśmy takie potajemne spotkania, takie nocne komplety, czy tajne komplety, Gdzie właśnie tak czy siak robiliśmy po prostu te, te zajmowaliśmy się tymi mobilnymi zagadnieniami, a potem przy pomocy jednego z profesorów udało nam się właśnie wciągnąć to do, do, do programu nauczania.
Mhm. Mhm. Wow. Tak. Mm. Tak, tak. Czyli generalnie mieliście taki ten minimum, minimum viable product, tak? Robiliście taki lean startup był, tak?
Tak, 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 tak.
<laughs>
Zrobiliśmy mały startup na, na Politechnice, to prawda.
Nie, ale to jest właśnie kolejna sprawa, właśnie spróbować ten, ten takie startupowe myślenie i podejście wprowadzić na uczelnię. No to jest ekstra. To wow, szacun.
Na, na, na maleńką skalę może się to udać, na większą myślę, że jest to naprawdę, naprawdę duże wyzwanie.
<laughs> Trudniejsze. <laughs> Tak, tak. No ale się udało i efekt jest, jest, jest fajny. Super. No to w takim układzie, słuchaj, życzę Tobie samych sukcesów w firmie, żeby ta firma jeszcze bardziej rosła tak, jak Ty chcesz, nie? I, i no, sukcesów w domu. No i przede wszystkim też ze studentami.
Mhm.
No i myślę, że to jest fajny właśnie wzór, fajnie poka- pokazany właśnie jak Kuba po prostu też wszystkie trzy rzeczy razem łączy i jak fajnie właśnie buduje fajną wartość.
Dzięki wielkie, Michał, dzięki wielkie za dzisiejszą prezentację w firmie i zapraszamy ponownie, jak będziesz w Polsce.
Bardzo chętnie. Dzięki wielkie.
Mhm. Dzięki.
Hej.
Dziękuję.